pięćdziesiąty piąty wyjazd spacerem po górach. Mieliśmy ruszać z Korbielowa i w Korbielowie jesteśmy. Tylko na razie wstrzymuje nas pogoda. Opad deszczu. Na szlak ruszy czterdzieści osób. Cel główny to oczywiście Pilsko, choć na tą chwilę wygląda to mało realnie. Żółtym szlakiem mamy ruszać na punkt zwany Przełęcz pod Beskidem Krzyżowskim. Od Korbielowa w stronę Przełęczy wędrujemy żółtym szlakiem. Dotarliśmy na przełączkę do szlaku czerwonego, fragmentu głównego szlaku beskidzkiego, którym powędrujemy na pewno w stronę Przełęczy Glinne. Warunki pogodowe nieco się poprawiły. Osiągnęliśmy grzbiet graniczny i teraz szlakiem czerwonym powędrujemy dalej. Widok spod Beskidu Korbielowskiego na masyw Babiej Góry.
I taterki. Boże, jak ja kocham Tatry.
Wędrując od Korbielowa przez Beskid Korbielowski otwierają się takie widoki na Królową Beskidów. Widoki mają wzięcie u wszystkich. No może jednak nie u wszystkich. Po minięciu Beskidu Korbielowskiego mamy do czynienia z nieco niższą górą, ale też ponad dziewięćset metrów, dziewięćset trzydzieści pięć Student. Z rejonu Przełęczy Glinne widok na masyw Pilska. Ruszamy z Przełęczy Glinne. Na rozejściu szlaków szlak czerwony, główny szlak beskidzki skręca w stronę schroniska na Hali Miziowej. Tam zresztą widać znaki. A my wędrujemy już szlakiem granicznym słowackim koloru niebieskiego. Nam pozostaje już tylko marsz szlakiem niebieskim, słowackim, granicznym na wyniesienie Góry Pięciu Kopców i później oczywiście tego najwyższego punktu, jakim jest Pilsko. Z Babią Górą za plecami, no teraz oczywiście przed oczami, majestat Królowej Beskidów potwierdza ta chmurka, która skrywa tajemniczo najwyższy punkt Diablak.
Jedna z najbardziej efektownych ścianek w podejściu na Pilsko. Piętrze kosówki. Do szczytu pozostało już naprawdę niewiele. Pilsko wzięte. Wyniesienie szczytowe Pilska, no niestety nie przywitało nas piękną pogodą. Zrobiło się mglisto. Wszystkie widoki, jakie do tej pory można było podziwiać, zniknęły. Ba, pojawił się jeszcze zimny, mroźny wiaterek, który ekipę szybko wygonił ze szczytu. Powędrowała oczywiście w stronę Pięciu Kopców, a później w stronę Hali Miziowej. Ogon ekipy na Pilsku. tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem metrów zdobyte. Drugi co do wysokości szczyt w Beskidach wzięty. Ekipa spacerem po górach rusza dalej, bo zimno, a w schronisku coś ciepłego zawsze się znajdzie. Odcinek między zasadniczą, zasadniczym wyniesieniem Pilska a Górą Pięciu Kopców. Wedle polskiego nazewnictwa Góra Pięciu Kopców, wedle słowackiego Pilsko Graniczne. W podejściu jakiś czas temu widać było całą Babią Górę, teraz zostały jej podstawy. Czeka nas takie oto zejście. Ładnie widoczne, bo jedyna ścieżka w kosówce, w końcu wypalikowana, więc też łatwo można dostrzec. No i w końcu w dole gdzieś tam zabudowania miejscowości, do której schodzimy, czyli do Korbielowa. Pokazują się na chwilę Tatry. W kopule szczytowej nie zabawiliśmy za długo z uwagi na czas, na panujące warunki pogodowe, czyli mocny, zimny wiatr. Schodzimy niżej. Schronisko czeka i dalsza część wędrówki też przed nami. Schronisko na hali Miziowej. Tam zmierzamy. A pogoda znowu się poprawia, bo wychodzi słońce. Ludziki spaceru po górach gdzieś tam sobie schodzą. Część oczywiście już w schronisku dawno czeka. Opuszczamy schronisko na hali Miziowej i druga część ekipy rusza szlakiem żółtym do Korbielowa.
Opuszczamy mglistą halę miziową i o siedemnastej trzydzieści osiem rozpoczynamy zejście szlakiem żółtym do Korbielowa. Peleton ekipy spacerem po górach już na szlaku żółtym, około godziny drogi do Korbielowa. Ogon zadowolony, choć pewnie zmęczony, ale tak bywa przy każdej dłuższej wycieczce górskiej. Pierwsze wędrówki na czołówkach, bardzo wcześnie, bo we wrześniu, spacerem po górach.